Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku na tym kanale. Nagrywam dla Was kolejnego vloga. Jeszcze nie wiem, czy on będzie w takim klimacie jesiennym, ale postaram się. Wróciłam właśnie do domu. Mamy jakoś godzinę, nie wiem, chyba dwunastą, coś takiego, bo dzisiaj miałam odwołane lekcje. E, chyba z trzy. Więc skończyłam no dużo szybciej i siedzę sobie teraz, oglądam sobie Kochane Głupoty. W ogóle jestem teraz chora jeszcze, jeszcze trochę, już nie ma tragedii, ale teraz właśnie byłam chora przez ten poniedziałek, wtorek i dzisiaj mamy środę i już poszłam do szkoły, bo nie chcę sobie robić jakoś dużo zaległości. Pada deszcz i moje włosy ewidentnie tego nie przeżyły, ale kupiłam wazon na kwiatki i nie było żadnego takiego dużego i wzięłam po prostu taki, jaki był. Taki największy, który był. I myślałam, że będzie za mały, ale jednak. Patrzcie, jakie ładne kwiatuszki dostałam ostatnio, więc będą sobie stały. Trochę mi wymienienie wazonu do nich zajęło, bo dostałam je w sobotę, mamy czwartek, ale jeszcze się trzymają. Jeszcze jedna fajna rzecz, którą kupiłam, to taki mały termos. Nie wiem, wzięłam sobie na kawę czy coś, bo nie zawsze mam czas na przerwie, żeby pójść, albo bym chciała z rana, a z rana jeszcze kawiarnia, do której chodzę, zawsze jest zamknięta, jak ja przyjeżdżam do szkoły, więc kupiłam sobie taki mały termosik na kawkę. W ogóle ostatni ten różowy, więc to w ogóle już przeznaczenie. Przyszły mi długopisy od marki Zakazany Długopis. Są to długopisy, do których z łatwością wsadzicie sobie jakąś karteczkę ze ściągą. Czasami nie jesteśmy w stanie zapamiętać wszystkiego, dlatego z pomocą przychodzą właśnie te oto długopisy od marki Zakazany Długopis. Jak byście stanęli, nie wiem, kilka metrów dalej, tak jak stoi nauczyciel, to nic przez to się nie da zobaczyć. W opisie zostawię Wam link do stronki Zakazany Długopis, jakbyście byli zainteresowani. Jutro też jadę na weekend, także dziś się będę musiała spakować. Biegłam na szybko do sklepu. <laughs> No kondycja, po prostu kondycja mistrza. Mistrza, tak. E, kupiłam rajstopy. Zwykłe czarne, bo mam taki pomysł na feature. Wiecie, spódniczka, a jest już trochę zimno, więc bez rajstop to, to już nie ten vibe w październiku. E, spódniczka i co? I chcę te chyba ocieplacze na nogi, ale ja nie wiem, czy to nie będzie wyglądało wieśniacko, bo chciałam zamówić te buty, te a la Agi, bo ja je kupuję co roku i kupuję co roku nowe, bo po prostu po zimie one są okropne i wyglądają bardzo, bardzo źle, więc co roku kupuję nowe, a nie chcę tych zwykłych takich agów oryginalnych, bo wizja tego, że one są robione, wiecie z czego, nie podoba mi się. I dlatego wolę kupować te takie zwykłe, najzwyklejsze i jest wszystko spoko. Tylko że te, co chciałam, nie było rozmiaru. Mówię, dobra, to wezmę inne.
Już zamawiam, znowu nie było. E, więc muszę poczekać, aż będą, bo już inne mi się nie podobają i chcę albo takie jedno, albo takie drugie. Mm, I nie wiem, czy do zwykłych takich sneakersów, bo to się tak chyba mówi po młodzieżowemu, <laughs> bo moja mama na przykład na wszystkie buty tego typu na sneakersy gada Adidasy, nawet jak to nie są Adidasy. I mi się tak trochę to, yy, ten, tak mi to wyszło trochę. I ja też tak gadam, <laughs> że Adidasy na wszystkie buty. I nie wiem. No ale wiecie, no takie sneakersy, nie? Czy na to ocieplacze na nogi, czy to będzie wieść, tańczyć, śpiewać, czy to będzie wyglądało. Bym chciała spódniczkę czarną i sweterek. I mam tą taką kurtkę. Taką kurtkę trenczową, ale krótką. I mam szalik, ale tego szalika to nie chcę, bo się muszę jakiś też szalik wybrać, bo ja miałam dopiero co chore gardło i dalej mnie trochę jeszcze boli, więc wolę nie ryzykować i łazić bez szalika. Hmm. No ciężkie to jest, ja nie mam pomysłu. Stwierdziłam, że zrobimy sobie Get Ready With Me do szkoły. Świeci mi się twarz, bo zrobiłam właśnie skincare i pomalowałam górne rzęsy i to jest jak na razie tyle. Za dwadzieścia minut mam autobus. Lecimy z makijażem. E, stwierdziłam, że mam po prostu mood do Was pogadać. Jestem tak niewyspana. Przebudziłam się nad ranem teraz i ja myślałam, że wiecie, jest jakaś trzecia nad ranem, czwarta może. Patrzę, szósta piętnaście, a ja miałam budzik na szóstą... Ile? Szóstą dwadzieścia, czyli zero snu już mi zostało. A w ogóle się nie, w ogóle nie byłam wyspana, jak się przebudziłam. Mm, I tak mówię, aha, mega super. Zaraz mam właśnie z rana ten konkurs, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Możecie trzymać za mnie kciuki. Dopiero do mnie dociera to, że mam październik. Możecie dać znać, jak jest u Was, ale mi w ogóle ten wrzesień bardzo szybko minął. Nigdy mi tak szybko wrzesień nie minął, jak w tym roku. Dosłownie wstaję w październiku i patrzę, że jest pierwszy października i mam takie, jak to? Czas na fikser. Proszę Państwa, bo ten makijaż dzisiaj musi dużo przeżyć. Wypsikałam sobie tą twarz za wszystkie czasy. Mmm, pycha. Kończymy już mój makijaż. Yy, został mi już tylko róż, rozświetlacz i szczerze mówiąc to nie wiem co jeszcze, już chyba wszystko, bo usta sobie wykonturuję w szkole, bo już nie mam na to czasu. Tak wygląda mój skończony makijaż. Wygląda tak jak zawsze, ale jest spoko. Ja lubię robić sobie taki delikatny. Udało mi się jednak wrócić do domu i pakuję się na szybko, bo jednak mogę się spakować w walizkę. Więc yy, próbuję, próbuję to zrobić i mam, nie wiem, jakieś dwadzieścia minut, więc raczej zdążę, ale jestem po tym konkursie. Ogólnie przepraszam, że tak postawiłam ten telefon jakoś badziewnie. E, postawiłam go na szybko na łóżku. Jestem po tym konkursie mm, o Sejmie i zajęłam drugie miejsce, także mega spoko.
Jest strasznie zimno, ale jednocześnie mi gorąco, mam ten taki gruby szalik. Ale dotarłam właśnie na busa i muszę chwilę jeszcze poczekać, ale się chociaż nie spóźniłam. Chociaż ostatnio ten bus się spóźnił, więc mam nadzieję, że się nie spóźni, bo ja mam pociąg. Wolałabym się nie spóźnić, ale proszę bardzo, to jest mój fit. Różowy szaliczek, różowa walizka, różowa torebka, różowe buty, wszystko jest różowe. Czyli wszystko, wszystko tak jak powinno. Dobra, powiem wam historię życia, bo ja chociaż zrobię na tej historii dobry content. Jestem teraz w łazience w pociągu, ja w ogóle nawet nie wiem, czemu my stoimy i nawet nie wiem, gdzie my stoimy, ale mniejsza. <laughs> Zapłaciłam właśnie sto pięćdziesiąt złotych, mm, dlatego że miałam legitymację, która jest nieważna pięć dni. I ja wiem, że to jest mój błąd, że jej nie podbiłam, ale ja zapomniałam o czymś takiego jak podbijanie legitymacji i ja dałam tej pani konduktor. Dałam jej po prostu, pokazałam jej bilet i sama mówię, że chwilkę jeszcze legitymację i pokazałam z dwóch stron. Odruchowo, tak jak zawsze pokazuję, bo ja zapomniałam o tym, że ona jest niepodbita. I pani do mnie mówi, że jest nieważna. No i ja patrzę, o, faktycznie zapomniałam w ogóle o czymś takiego jak podbijanie legitymacji co roku w szkole. I ona do mnie sama mówi, że podejrzewa, że ja się dalej uczę. I mówię, że no tak, chodzę do tej samej szkoły, wszystko byłam dzisiaj. Gdybym wiedziała, to bym podbiła. Wiem, że to jest mój błąd, bo mówi, że to jest jej wina. I ja mówię, że dobra, to ja po prostu dopłacę do tego normalnego biletu i myślałam, że po problemie. Ale nie, nie, nie każdy jest wyrozumiały. Ja natrafiłam na normalnego konduktora, bo ja uważam, że każda normalna osoba by mi nie powiedziała, że masz płacić teraz sto pięćdziesiąt złotych. To była legitymacja nieważna pięć dni, mamy dzisiaj czwartego października, ona była do trzydziestego września ważna. I sama powiedziałam, że ja zapłacę jej, pokazałam tą legitymację, to nie było tak, że ja nie siedziałam w kiblu, się ukrywałam, tak? Tylko po prostu przez moją nieuwagę i ona do mnie, że nie, że ja mam płacić. I zapłaciłam sto pięćdziesiąt złotych właśnie, bo słodka pani, ale nagle jakaś starsza pani się odzywała i mówi, że, że ten, że to nieuwaga, żeby była, żeby zrozumiała i tak dalej, że każdemu się zdarza, ale ona mówi, że nie, że ona chwilę temu yy, miała taką samą sytuację i też wypisała, yy, w sensie, że też kazała dopłacić. W sensie, to była jeszcze młoda babka, ona miała max dwadzieścia pięć lat. I ja nie wiem, ja po prostu dopłaciła do tego biletu. I nie miałabym z tym problemu, bo po prostu dopłacić i zapłacić jak za normalny. A ona mi kazała zapłacić dodatkowo sto pięćdziesiąt złotych. pięć dni, pięć dni była nieważna ta legitymacja. Ja nawet nie zauważyłam sama i wyciągnęłam tą legitymację. I ona najpierw wzięła w ogóle ode mnie bilet i poszła, bo dojechaliśmy do jakiejś stacji i zapytała, nad kim skończyła i ja sama powiedziałam, że na mnie. I mówię, no jeszcze legitymację już pani pokazała, bo bilet pani sprawdzała. I ona mimo wszystko kazała mi zapłacić sto pięćdziesiąt złotych. Więc nie wydaje mi się, że to jest miła i sympatyczna osoba, ale mogę się mylić oczywiście.